Witam Was na naszym kanale. Dzisiaj, jak możecie zauważyć, sześćdziesiątka rozebrana cała jest w drobny mak. Części już do nas doszły, będziemy wszystko składać od nowa. Będą wszystkie nowe elementy w skrzyni biegów, w tylnym moście. A jak to robimy, to zobaczycie w dalszej części materiału, więc zostańcie z nami. No i tak, tu widzicie, wszystkie części już do nas doszły. Zobaczcie, wszystkie łożyska S K F lub co tu? P B F. S K F. O, i to jest najważniejsze łożysko, bo to łożysko jest... Hmm, kto wie, do czego to jest łożysko? To łożysko jest do... Czyżby tutaj? No więc właśnie, to tutaj wchodzi, to jest łożysko, które, jakby to poprawnie nazwać, to wchodzi na wałek, wałek napędu koła atakującego. Zobaczcie. I wszystko jest kropla. Jednej firmy wszystko jest zamówione. Tutaj na razie tego nie rozpakowuję. Zajmijmy się najpierw wymyciem tego wszystkiego, wyczyszczeniem, a potem pomału już przystąpimy do montażu tej całej skrzyni biegów. Więc zobaczcie, jak to się wszystko robi. O chuj. Pewnie sobie teraz myślicie, co ten baran narobił tutaj, co ten tu narobił, ile bałaganu tutaj, ile syfu w tej skrzyni teraz. Nic bardziej mylnego. <clears throat> To będzie wszystko, zobaczcie, umyte. Zobaczcie, co to robi. O, to wszystko idzie ładnie sobie na spód skrzyni. Będzie wszystko ładnie wypłukane, wymyte. O, zobaczcie. Ciach, ciach. To jest mały problem, Adrian mi nie powiedział, że kończy mu się zmywacz. I to jest taki mały problem, ale mam nadzieję, że gdzieś się kupi. O, O!
Proszę bardzo.
Przywitaj się.
Witam. A jak ty przyjechałeś?
O, tutaj...
jeden procent baterii? Zaraz.
Nie, mam jeszcze jedną baterię.
Rób zakończenie szybko. Yy, pamiętasz, w tej skrzyni był wałek sprzęgłowy kupowany, ale on nie był w Agrowisie kupowany, ale to i tak był dobrej firmy kupowany, bo z Kropola, tak i tak.
No. No, ten był Ur... Skropol czy Ursus?
Skropol, mi się wydaje.
No nie wiem, mniejsza z tym.
Skropol, Ursus, przez Skropol to i tak produkuje dla Ursusa.
No dla Ursusa, no, bo to...
I tam się nie zgrywało trochę i tam przecież te zabezpieczenie jeszcze wypadło. No i teraz y, przecież to wszystko jak będzie włożone nowe, no to już nie powinno być takich y, no, cyrków, mi się wydaje.
Cyrków? Nie powinno być w ogóle. No, ale...
Bo zobaczcie, silnik jest złożony tylko i wyłącznie na nowych częściach.
No, nie było nic kombinowane.
Wszystko z górnej półki, machle i jakie tam były? No ma zestawy naprawcze machle, co tam jeszcze?
No kurczę. Eee, korbowody...
Machle czy male się mówi?
Male, male się mówi. Eee, wał, Ostróda, wszystko, no, wszystko tak jak być powinno na pierwszy montaż.
Zestawy...
Bo male teraz jest w... Kiedyś to był Ursus, a teraz to... No dla Ursusa, no to była chyba e, fabryka Ursusa, kolejna i tu jedna z wielu, która produkowa, tam były produkowane zestawy naprawcze, e, zestaw e, tuleja, tłok e, tego, e, a reszta, no to wszystko jest oryginał, nie?
Pompa wtryskowa też super, tylko yy, wtryski tutaj mi kurde z tych chyba kapselków gdzieś tu cieknie.
No ale to tam poprawimy, nie? No a tutaj to cieknie, to jest po te, te kapselki, trzeba po prostu te kołpaki trzeba wymienić, bo coś tutaj jest sknocone.
To jest Ursus, po prostu to jest Ursus. Co to jest, Kaziu?
To jest zestaw przekładni głównej, yy, produkowana, no Zetorowski potocznie nazywana, ale dedykowany do Ursusa C trzysta sześćdziesiąt, produkowany przez firmę Skropol.
Zetarowski. No. Skropol.
No także
Skośne zęby?
czemu od razu ta firma nie, nie produkowała, jak produkowali te ciągniki? Czemu, powiedz, Adrian?
No nie wiem.
To jest dla mnie tak zaskakujące, że czemu w trzydziestce od razu zastosowali proste te skośne zęby i jest cicho?
Tam cicho chodzi.
No bo są skośne zęby.
No a tutaj nie.
No. Tak, możecie już zauważyć, skrzynia już jest całkowicie złożona. Wszystko zostało wyczyszczone, złożone na nowych częściach. Nie zostało ani grama brudu w skrzyni, dosłownie zostało wszystko wypłukane. Każdy nowy element tej skrzyni roboczej jest wymieniony na nowy. Yy, także wszystkie łożyska, wszystko, wszystko, te wałki są to dosłownie wszystko nowe. Co tu się wiele... No kurczę, co tu wiele mówić. No, nowa skrzynia, została tylko stara obudowa. O, jakiś bieg jest załączony, zobaczymy który. O.
To chyba wsteczny był. Zobaczymy, czy idzie obrócić. O. Zobaczcie, wszystko się gładziutko obraca, bez żadnego oporu. O, wałek W O M nawet się obraca. O, picobello. O, pięknie. Został jeszcze nam most do wyczyszczenia. O, zobaczcie, jaki brud tu jest. To jest masakra. O, książkę można już wziąć na bok. Ale od czego zacznę? Zacznę od składania całkowicie nowego mechanizmu różnicowego. Zostały zakupione wszystkie nowe łożyska, wszystkie nowe elementy, obudowa, łożyska, satelity, no dosłownie wszystko. Tu jeszcze trochę trzeba posprzątać na stole, tu wszystkie o szczypce do segerów, tu ciach, grzechotkę można tu wziąć. O, to jeszcze do założenia jest. No więc zobaczycie za chwilę, jak ja składam mechanizm różnicowy od podstaw. Więc jeśli chcecie, zostańcie z nami. A więc tak, zajmiemy się teraz montażem mechanizmu różnicowego przekładni głównej. O, słyszycie, jak to dzwoni? Jaki to jest materiał? To jest coś pięknego. E, dobra, to odkładamy w tym miejscu. Teraz tak, wszystkie elementy tutaj w, wchodzące w skład tego mechanizmu różnicowego są z firmy Ursus. Są to bardzo dobrej jakości części. Zjeżdżę, to nie Ursus, to nie Ursus, to nie Ursus. Ale powiecie tak, produkując, bo to produkują różni producenci do tej firmy. Y, oni muszą zachować, y, jakby to powiedzieć, y, jakość. Jakość y, oryginału. No i powiecie, czy kto się nie zgodzi ze mną, że na przykład są złej jakości te części, że są, to jest plastelina czy coś. Ja nie mam tego zdania, bo bardzo dużo montuję tych części i staram się zazwyczaj, jak klientowi czy coś robię, to staram się montować oryginały i doradzać, żeby oryginały używać, bo to jednak jakość jest jakaś, a nie kurczę zamówimy jakieś sobie części indyjskie czy jakieś tam innego producenta, które są już dużo gorszej jakości. O, na razie wszystko aż dzwoni, to jest taka jakość. O, tak, tak.
Tak, tu wszystko. O, dobra. To już jest. Tam mi się wydaje, że nawet w tamtej przekładni różnicowej nie było nawet tych podkładek. Kurde, jak ja to lubię takie rzeczy ładne montować. Tak się chce robić, jakbym się poczuł trochę w, w fabryce. O, teraz praktycznie tego luzu w ogóle nie ma. O, no i dobrze. Skręcamy co prawda na stare śruby, ale im dosłownie nic nie było. O, zobaczcie, co mi się stało. Mała taka przygoda. Ale zostałem fachowo opatrzony. Jest gitara, możemy działać dalej. Mój kolega po fachu niestety nie miał tyle szczęścia. Może oglądacie? Mateusz Dirty Garage. No, to so kurczę zmiażdżył trzy palce. Ma rękę w gipsie niestety. No a co, wypadki chodzą po ludziach. Co zrobić? Kurde, znowu szwagier dzwoni. No, a więc tak, no to co? Skręcamy teraz ten cały, te dwie połówki i obudowę mechanizmu różnicowego. Zobaczymy, co to zrobi. Raz. No dobra. To już by było zrobione. Jeszcze musimy tutaj zabezpieczyć, żeby dociągnąć się kluczem. Ja was nie będę zanudzał. Zobaczycie, jak już łączymy koło talerzowe, które przysłała nam firma Agrobis. Za co serdecznie dziękujemy. O, koło talerzowe. O, w taki oto piękny sposób. No i zobaczcie, już nity zanitowane. Nitowałem je na gorąco. Eee, nitowanie przeszło bardzo gładko, fajnie. Zobaczcie, wszystko wygląda tak, jakby to było wszystko z fabryki. Jest elegancko. Teraz wam pokażę prosty sposób, jak obsadzić te łożysko, to łożysko, żeby nie używać żadnego młotka ani nic i się przy tym nie narobić. Więc zobaczcie. Używam mojego kolegi. O, lekko podgrzewamy łożysko, nie za mocno, żeby nie przepalić, ale rozgrzać. Rozgrzać do temperatury jakieś dwieście trzysta stopni max. To powinno już wystarczyć. I nie zmieni to struktury metalu, a na tyle się rozszerzy, że wejdzie gładziutko nam na swoje miejsce i nie będziemy martwić się o jakieś, jakiekolwiek uszkodzenia tego łożyska.
No zobaczcie. Bez żadnego wysiłku nam elegancko skoczyło. Teraz już żadna siła tego nie wyrwie. Prosto, krótko i na temat. O, dobra, biorę się za czyszczenie mostu. Przystępuję właśnie do montażu mechanizmu różnicowego w obudowie tylniego mostu. Już mam wyczyszczone. Co prawda, jak sami możecie zauważyć, on jest taki ciemny. No ale nie wiem, żaden rozpuszczalnik tego nie może domyć. Myły zmywaczem to nie. Wszystko jest ładnie czyste, wydmuchane. Zobaczcie, przede wszystkim jak kiedyś ktoś z Was będzie kiedykolwiek składał skrzynię, w tych tu zakamarkach zawsze zbiera się najwięcej brudu. I to trzeba naprawdę starannie za każdym razem wyczyścić przy każdym rozbieraniu skrzyni, bo to po prostu niszczy nam, zalejemy świeży olej i jest po prostu już, ten olej nigdy już nie będzie taki jak nowy, a trochę czasu po prostu poświęcić, a zawsze to będzie dłużej trzymać tam ten olej i po prostu zachować staranność przy wszystkim, wszelkiego rodzaju montażu. Kurwa, to piwo bane. Jeszcze to brakowało. No więc dobra, przystępujemy do montażu mechanizmu różnicowego w obudowie tylniego mostu. Wszystko ładnie zanitowane, nity już ściągnęły. O, mi się przydała jakaś pomoc. Ale Adriana chwilowo nie ma. Jest zajęty innymi sprawami. Najpierw muszę... Tu oprzemy. Teraz jedną połówkę tutaj musimy załapać. O. Kurczę. O. Dobra. O, dobra. Samemu to naprawdę nie jest nic miłego takie coś robić. Ale co zrobić? Się nie wybiera. Tak jak już możecie zauważyć, wałek koła atakującego mamy już wyregulowany, bo tu się reguluje luz na tych łożyskach stożkowych, dokręcając tą nakrętkę. Musi być on, nie może być ani za duży, ani za mały. On musi się swobodnie obracać, ale nie może mieć tutaj zero luzu. To jest ustawione teraz prawidłowo. Tak samo ustawienie odsadzenia, odsadzenia lub wpuszczenia tego koła atakującego względem koła talerzowego. To jest też już ustawione. Miejmy nadzieję, że to będzie wszystko już ładnie nam współgrało. Teraz zostało nam założyć drugą część łożyska tutaj, które, tego tylniego mostu, tego przekładni głównej i ustawienie luzu przekładni głównej. I wtedy co, wszystko składamy w kupę i wyjeżdżamy tym.